Halo, halo, dzień dobry. Siema niebieski, witajcie. Jesteśmy w Pepco i idziemy na mały przeglądzik. Wieszaczkiem, wieszaczkiem, dobra. Chodźcie. Idziemy na wieszaczek, bo dużo nowości ostatnio było, no. To zobaczymy, czy coś przeoczyłam. I od razu zobaczcie. Jaka nowość. 80 zł. Pakowny jest ten plecak. Tu jest jedna komora, tutaj druga. Fajnie na plecach jest ta gąbka. Tu kieszonka. O, może tak jeszcze najadę. No. No i tutaj też są kieszonki. Jeśli chodzi o kolor, chyba tylko właśnie w tym beżu. 80 zł. No to także taka nowość na początek, dziewczyna. Ale jesteśmy na wieszaczku ogólnie, nie? No. Okej. Zaglądamy do środka, czy nie? Może tak choć trochę? No. No pakowny, na pewno pakowny. Dobra. Jaki on jest leciutki, jak piórko, dziewczyna. Także zero obciążenia, a zapakować można dużo. No, ekstra. Jeszcze mamy, ale te to chyba, nie, te to znamy. Dobra, nie powtarzam, 45 zł, lecimy dalej. Myślałam, że to jest torba z takim złotem, srebrnym dodatkiem, a to jest ta tutaj. Ale zobaczcie. O, widać? <laughs> No, można się machnąć? Można. Okej. 25 zł. Mhm. Zbieramy sznureczkiem. I no, znamy te sweterki. Ale doleciały, to sobie skręcimy, co? O, tu sobie na chwilę panią zahaczymy. Na gumeczkę tutaj tak zbierane. No i taki serek. Okej. Tutaj, aha, dobra, wczoraj podnoszone dziewczyny, to nie powtarzam, nie? No. Tutaj jakieś bluzy. Aha, to są te, które wczoraj... Aha, i zobaczcie, one tutaj mają tak na palec, nie? To nie zauważyłam. Tylko wczoraj podnosiłam w kolorze fioletowym. A tutaj są jeszcze czarne. I one mają rozcięcia. A nie, to nie mają. Czyli co, to są inne? Chyba inne dziewczyny. Nie, to jest to samo. Zobaczcie. Tak czy nie? Zahaczyło się, dobra. To już tego nie ściągam. To są te dzwony? Dzwony. Okej. Tylko podniosę cenę, co? 60 zł. Okej. Szare te bluzeczki, w sensie to samo, co tu było, nie? No.
No ja to tylko taka cena. Zwykłe bawełniane, 18 zł. Od rozmiaru, już podaję, S do 2XL. O. A tam na tyłach? Na tyłach to samo. Ok. Serio? Dobra, coś mi się rozłączyło. Tutaj mamy wieszaczek, w sensie tutaj gaciorek. To może tak troszkę sobie skręcimy. 12 zł. Z taką koroneczką. No i te w różnych kolorach. 10 zł, one są po dwie sztuki pakowane. Jaka piżamka. Czekajcie, mały spoiler. O, tam. Jaka fajna. Już tam idziemy. Tutaj jeszcze takie. Mhm. I one są różne, dziewczyna. Już podaję cenę 12 zł. Okej. Na lewo. Takie zwykłe. Na ramionku 10 zł w dwóch kolorach. Tak pod sweterek, nie? Ale one są jeszcze, zobaczcie, o w takich kolorach. No dobra. I coś czarnego, ale nie wiem. Też takie zwykłe po prostu, bawełniane. Tutaj jest rozmiar XL. A już podaję cenę. I one są też białe, widzę. Już sekunda. 17 zł. Do 2XL. Dobra, a teraz patrzcie, na prawo, jaka piżamka. No, no, no. Już patrzymy. Chodźcie. Te kurtki, nowy kolor, taki miodowy leciał. Czarne. 60 zł, jak dobrze pamiętam. Tak czy nie? Może jeszcze tak przypomnę? Tak, 60, no. No i co? Piżamka 35 zł. Takie słodkie serduszka. No, no, no. Pokaż to się pani. Tutaj mamy rozmiar XL już widzę i one są od rozmiaru S. Kobietki. Mhm. Jak podoba się? Pani cię damy tu na chwilę. Zobaczymy gaciorek. A jakie ma ładne lamówki. Ten gaciorek, podobnie jak tutaj przy kołnierzyku i na rękawku. To może od dołu, co? O, zapuścimy żurawia. No, słodziak, co? Mhm. Może tak. O, jeszcze zbliżymy sobie. No. I kieszonka. I guzik na zapasie. Okej. Tutaj jeszcze coś widzę.
I ta już jest z długim, tak, z długim gaciorkiem, w takich ładnych, co to są? Kwiaty? Taki, ala kwiat, ala liść. Mhm. Na ramionku, regulowane. Czekajcie. Już podaję, jak to wygląda cenowo. 40 zł od rozmiaru S do XL. I gaciorek może od dołu, co? O. Prosta nogawka, dziewczyny, bez ściągacza. Ściągacz, o, tu w pasie, nie? W sensie, no, guma. Taka szeroka, ale i sznureczek, o. O, zobaczcie. Taki sznureczek jeszcze. No to ładne. O. Okej. I tutaj jeszcze, a nie, to jest ta Barbie, znana. A te dziewczyny? O, z takim gaciorkiem też chyba na nowościach, tak czy nie? Czy chyba zapomniałam? Może zapomniałam, ale to nic. Skręcimy. O, tutaj fajnie widać te porteczki. No. Taki lejący ten materiał. A cena? Czekajcie. Już podaję. Tutaj jest rozmiar S. Cena to 25 zł do rozmiaru XL. No. Okej. Naprawdę trochę męski, nie wiem, czy patrzymy, czy nie. Tutaj jeszcze. Nie, dobra, tego nie chcę. Dresy. O, to są te z tą krótką bluzą dziewczyny. Tutaj to jest nogawka, co? Mam ochotę je przymierzyć, serio. Coraz bardziej mi się podobają. 35 zł do rozmiaru 2XL. Od rozmiaru S do tego jest taka fajna, krótka bluza. To jest chyba tutaj, tak? No. Jest tu przymierzalnia? Nie ma. Dobra, to może w innym Pepco. Ciekawe, jak ten dres się prezentuje w całości, ale podoba mi się gacior, mega mi się podoba. No i ta krótka bluza też fajnie, bo można sobie ją tak fajnie tutaj ściągnąć, nie? No. Okej. Lecimy dalej. Także przymierzymy dziewczyny, jak tylko spotkam przymierzalnię w jakimś Pepco. No tutaj nie chcemy nic, dobra. Trochę wyprzedaży, no ale to chyba chcemy, czy nie? Może tak choć troszkę. Zobaczymy, jak to cenowo wygląda, co? 25 zł, te zielone kiecki.
Te 10, 40. A te białe bluzeczki? Te ładne białe bluzeczki. Nie wiem cena. 10 zł, 18. 18 i tu 27. No dobra. A jak tam? Gaciory? Te w panterkę? Teraz takie na czasie, o? Może można będzie coś niżej sobie dziewczyno ogarnąć. Ile? 20 zł. O, a nie, to są spódnice. To są dziewczyny spódnice, pomyliłam. Okej. Jest nowość. 50 zł. Do rozmiaru 2XL, od rozmiaru S. Co to jedna jedyna? Nie, są jeszcze tutaj. O. Okej. I te sweterki tutaj, takie na mocnych nowościach. Głównie w każdym Pepco czarno-biała, tutaj biało-czarna. No, drugie Pepco, w którym spotkałam właśnie te biało-czarne. 40 zł i one są do rozmiaru XL, od rozmiaru S dziewczyny. Przestań mówić dziewczyna. Okej, sorry, wybaczcie. Wytnę to. Ale czasami wlezie. To tak gadam, nie? No. 60 zł. Tutaj podnoszona. To tak w taką perłę leci. Jakie to jest leciutkie. No. I czekajcie, bo się jeszcze rozglądam, czy coś chcemy. Tutaj wyprzedaż nie chcemy. Dobra, to idziemy już na prawo. Chwilkę. Aha. Proszkowane, takie białe, zwykłe. Taka śmietanka, można powiedzieć. 25 zł od rozmiaru S do 2XL. O. No. Coś czarnego tutaj. W takiej dużej ilości. To sobie zerkniemy. Co to jest? Aha, czarne bluzeczki po prostu. Pod szyjkę. Mhm. 30 zł od rozmiaru S do 3XL. O, tutaj mamy rozmiar XL. Tak się prezentuje rozmiar XL. Kobietki. Znamy. To już nie wyciągam, co? No. Ja już kieruję się do wyjścia. Także wieszaczek fajny, co? No. Tutaj jeszcze o takie kolory jak coś tych na ramionku. Nawet pod sweterek, nie? 9 zł do 2XL. Jak chłodniejsze czasy nadejdą. Dobra, tutaj byłam. No to idę. Fajniutkiego dnia Wam życzę. Cześć. Chyba że jeszcze trochę męski. No, patrzcie. Co tu jest na męskim? O, takie. 30 zł. To rozmiar 2XL. 20 zł.
20 zł również. I deszczówka. Już podaję cenę, bo nie widzę. To jest rozmiar 2XL, jak coś. No. 60 zł? Tak, 60 zł. Jakieś bluzy. 40. Rozmiar S. To podnosiłam ostatnio, tak czy nie? Już podaję cenę. Taki kolor. Są też czarne, widzę. Do tego są doły tutaj. O. Także cały dres jak coś. Panowie, 45 zł. Akurat tutaj mam rozmiar 2XL. O, tak się prezentuje. Wiecie, z tymi bluzami, nie? No, już nie wyciągam. Dobra. Idę. O, mi Halloween wleciał. Zobaczcie, jakie bluzy na Halloween. 20 zł. No, to tym fajnym akcentem kończymy. Cześć. <laughs> Siema, gość trupek. Dobra, idę.